Cześć, ja jestem Max. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać pewną nowość w mojej pasiece. Jest to te właśnie czarne elementy, które znajdują się na wszystkich moich ulach od tyłu. Może ktoś z Was już poznaje, jest to BeeSmart, taki system, do którego posiadamy aplikację, taką jak tutaj. Mamy tutaj 5 uli dodanych, tych, które są. I działa to w taki sposób, że możemy sobie przyłożyć, przykładamy. Ten telefon akurat ma kiepskie NFC, ale widzimy te informacje, które sobie sam wprowadziłem, że jest to rasa Buckfast oczywiście. Buckfast został kupiony, ta matka, która tutaj jest, jest z 2023 roku, ta matka i tak dalej. Mamy tutaj dużo informacji. Mamy też coś takiego jak... O, wyłączyłem. Aplikacja jest świetna naprawdę. Akurat tutaj nie ma dostępu do internetu i to też jest fajne, że aplikacja nie wymaga dostępu stałego do internetu. Tylko jeżeli chcemy sobie zsynchronizować między na przykład tym telefonem, którym teraz nagrywam, a tym telefonem, którym pracuję na pasiece. Mamy takie coś jak magazyn, możemy sobie pododawać rzeczy. Nie będę tutaj pokazywał, też mam troszkę, tak powiem, prywatnych rzeczy. Możemy sobie generować raporty różne o leczeniu i tak dalej, dokarmianie. Naprawdę jest świetna rzecz, tym bardziej jeżeli ktoś ma dużą pasiekę. Mamy takie coś jak bilans, tutaj nie będę wchodził, bo tutaj kwota nie <laughs> zachwyca. Możemy sobie zrobić prace grupowe i tak dalej, raporty. Mamy tutaj pasieki, ule po kolei. Możemy dodać zadania, jakie mamy wykonać i one też się dodadzą do naszego kalendarza. Co więcej, chciałem powiedzieć, akurat siedzę w kapeluszu, ponieważ grzebałem w ulach i tak mnie natchnęło, żeby nagrać ten film. Jest to świetne rozwiązanie, ponieważ mamy takie proste rzeczy, jak właśnie jaką matkę mamy w danym ulu, co nie u wszystkich jest to, takie same matki są, tak jak u mnie w tej chwili. Ja sobie po prostu zapisuję to i mam wszystko w telefonie. Dla osób takich, które zajmują się pszczołami, nawet amatorsko, a na przykład nie mieszkają w mieście, gdzie mają pasiekę, jeżdżą na przykład pomiędzy pracą, studiami, jak ja. Jest to świetne rozwiązanie, ponieważ co? Mamy wszystko w telefonie i to w każdym telefonie, jaki mamy, bo te dane się synchronizują i dane takie możemy sobie oglądać, kiedy chcemy, edytować i tak dalej. Wszystko jest dla nas jasne. Jest to wstęp do następnego filmu, w którym podsumuję wszystko, jak to wygląda, tylko chcę jeszcze chwilę popracować nad tym BeeSmarcie. Chciałem Wam pokazać, że coś takiego mam. Jestem naprawdę zadowolony z tego i mogę to Wam szczerze polecić. Kupcie. To kosztuje jakieś grosze, naprawdę 89 zł bodajże na rok to kosztuje.
Dla nieograniczonej ilości uli. To jest bardzo, bardzo fajna rzecz u nich. No i te tagi, te czarne tutaj co są, one kosztują też niedużo, około 10 czy tam 7 zł, już teraz nie pamiętam. Przykręca się i taki tag jest na stałe, także tego już nie kupujemy. One są też lepsze. Są takie tagi, co idzie kupić, te NFC zwykłe, one kosztują grosze, ale ich się nie da tak fajnie do uli przyczepić jak tego. To wygląda estetycznie, jest też pewne te mocowanie. Jeżeli ktoś wywozi ule, no to to w ogóle jest świetna opcja. Możemy przynosić między pasiekami. Jest tyle opcji, że chciałbym sobie to podsumować i wtedy Wam dać znać, jak dokładnie działa BeeSmart i co można z nim zrobić. Załączam Wam w opisie filmu wszystkie linki. Sprawdźcie sobie, rozeznajcie temat. Naprawdę mogę Wam szczerze go polecić, tego BeeSmarta. Spróbujcie. To kosztuje tyle co dwa słoiki miodu generalnie, także, a usprawnia niesamowicie pracę w pasiece. Także naprawdę polecam to. Jeszcze to przetestuję, jeżeli będą jakieś zastrzeżenia, oczywiście też powiem o tym na filmie, także możecie wyczekiwać, zasubskrybujcie kanał. Film jest zapowiedzią dopiero następnego filmu, który będzie dokładnie omawiał wszystkie aspekty tej aplikacji. Tylko muszę usiąść do tego i bardzo dobrze się do tego przygotować, ponieważ chcę Wam dać wartościowy materiał na temat tego, ponieważ uważam, że to jest naprawdę świetne rozwiązanie dla praktycznie każdej pasieki. Myślę, że i dla amatorskiej, i dla profesjonalnej to w ogóle, tym bardziej jeżeli ktoś ma pracowników, to taki system niesamowicie usprawni pracę i wykluczy wszelkiego rodzaju pomyłki. Także zasubskrybujcie kanał, niebawem pojawi się film o BeeSmarcie. Do zobaczenia, cześć!